Cześć, witajcie z tej strony mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Niepokoi mnie troszkę nazwa tej misji. Zajrzyj do matki Anakina w Mos Espa. <laughs> Znaczy no, tak bez kontekstu, nie wiedząc, że my jesteśmy Anakinem, no brzmi to dziwnie, ale w każdym razie lecimy teraz na Tatooine. Nie mam pojęcia cholernie czemu mamy teraz iść za tymi znacznikami. Czy ja nie mogę po prostu sobie kliknąć tutaj i podróżować szybko na Tatooine? Muszę to sprawdzić, na Mos Espa nawet od razu. Proszę bardzo, czy da się? Da się, więc czemu ja mam iść specjalnie tutaj pół lat, pół tysięcy milionów lat na jakiś, nie wiem, transportowiec czy do jakiegoś hangaru, skoro mogę podróżować szybko? Nie widzę w tym żadnego sensu. A może to po prostu jest dla takich spryciarzy, którzy którzy rozkminili, że jest taka opcja, a dla reszty prowadzi gra za rączkę, bo też młodsze osoby w to grają i tak, żeby nie czuły się w tym zagubione. No, nie wykluczam takiej możliwości. W każdym razie jesteśmy na Tatooine, Mos Espa i możemy znowu skorzystać z transportowca, tym razem do jakiegoś innego. Nie mogę skorzystać, to czemu mi tutaj kazało? Nie wiem, prowadził mnie tutaj znacznik. Wsiadamy sobie może na misia! <laughs> No to zwierzątko słodkie, fajne jest. Tylko może się trochę szybciej poruszać, byłoby lepiej. Niech się rozpędzi. Mówiliście mi też o tym, że mogę sobie ulepszać różne klasy postaci i wtedy na przykład mogę ulepszyć klasę Jedi, która będzie szybciej śmigać, albo klasę jakiegoś tam, nie wiem, strzelacza typu Padme.
Kto tam? Trzymaj łapy z dala od towaru.
No i to jest dosyć ciekawe.
Chyba że planujesz za niego płacić.
W każdym razie teraz może zsiadamy i znowu jest ten Łoto, Wato, tak się chyba nazywał. To jest ten, który posiadał mnie, jak byłem mały, w sensie Anakina, <laughs> oraz moją matkę Shmi, więc kontynuujemy tryb fabularny, zobaczymy, co się stało z naszą matką, bo nasza wizja nam nie dała tutaj spokoju, nie dawała nasz sen właściwie.
Ani? Mały Ani? Ale urosłeś, co? I jesteś Jedi! Kto by pomyślał?
Tak, a ty nie zgrywaj takiego dobrego.
Moja matka. Gdzie jest?
Szmir! Sprzedałem lata temu.
Farmerowi wilgoci.
Farmerowi wilgoci zwał się Lars. Biznes jest biznes, nie?
No rozumiem takie podejście.
Gdzie jest jego farma?
O, daleko, daleko stąd. Idź na pustynię i szukaj skraplaczy wilgoci.
No ale z tego, co mi wiadomo, to akurat z tym farmerem wilgoci nasza mama miała fajne życie i szczęśliwe.
Na pewno znajdziesz.
Właściwie to był taki jej wybawiciel i teraz co? Lecimy na tę pustynię, bo tam właśnie jest ta farma wilgoci. Muszę jakoś zawrócić tutaj. <laughs> O, ale słodko się skacze na tym zwierzątku. To w drugą stronę zupełnie poszedł. A tu jest jakiś secret chyba. No nieważne, może jakoś tutaj wyskoczę u góry. Mogę wskoczyć na to zwierzątko, tak o? Mogę! Możemy podsadzić tutaj do drabinki. Dużo też dostaję od was jakichś tam pytań w stylu, czy będę starał się robić główny... Nie mogę niestety wyżej, muszę jakoś ręcznie tutaj wchodzić. Czy będę robił 100% gry, czyli te misje poboczne i tak dalej. No i odpowiedź brzmi, jeśli byście chcieli, to możemy to zrobić. Tutaj widzę, że jest kryształ. Czy uda mi się jakoś tak? O, udało mi się go wziąć.
Ciekawe.
Kyber.
Zatrzymam sobie.
<laughs> Więc jeśli chcecie, to po głównym wątku. Wydaje mi się, że robienie misji pobocznych w trakcie nie ma zbyt dużo sensu. Będziemy się wytracać z tego głównego wątku i jakoś tak jest gorzej moim zdaniem. Lepiej mieć wszystko naraz i dopiero potem się zajmować głupotami. To i tak są takie wypełniacze.
Jesteśmy w niezależną groźniejszą siecią taksówek.
Jedziemy transportowcem w takim razie na pustynię Jundland.
Bez apki, bez kierowcy, bez...
Jundlandia. Whatever. Padmę nie zabieramy ze sobą, Padmę zostaje.
Aha, to właśnie tatuińska pustynia. Co cię naprowadziło?
Co się naprowadziło? No cóż.
Może ten piach? Zapewne on, prawda?
Ja chcę mamę znaleźć, szukam mamy. Ojeju, ale fajnie wygląda ta pustynia. Tutaj akurat nie mamy do czynienia z klockami. No i to jest ten domek razem z farmą wilgoci, na to by wychodziło. Idziemy dowiedzieć się, co z naszą matką, chociaż ja już wiem niestety, co się z nią stało.
O rety, ten piasek naprawdę wszędzie wchodzi.
I jest tu C-3PO! Cały odbudowany. C-3PO.
Fripio?
Hehe, Fripio.
Dobroci, och, panicz Ani, wiedziałem, że powrócisz.
Po tylu latach.
Owen Lars.
O, i to jest właśnie mąż naszej mamy, czyli nasz
Gdzie moja mama?
Nie tutaj.
ojczym.
Szmi jest moją żoną. Była w połowie drogi do domu, jak ją zabrali.
O, właśnie, to jest mąż, sorry, powaliło mi się. Nie ten luzik, <laughs> za młody się wydawał.
Banda łowiecka jeźdźców Tusken.
O nie! Tuskenowie zabrali naszą mamę.
Gdzie ty idziesz? Znaleźć mamę.
Znaleźć mamę. Tylko idziemy chyba samemu teraz. Śmieszy mnie troszkę to, o.
Może ci się nie spodobać, co zobaczysz, młody.
Co zobaczysz, młody?
Trudno. Znajdę mamę i tyle.
Paniczu Anakinie, naprawdę, lepiej będzie.
Chodź, Tripio, polecisz ze mną.
Mogę cię rozmontować? Czemu?
O rety.
Czemu mogę cię rozmontować? Nie, ja nie chcę cię rozmontować, przepraszam! Szybko, ja chcę cię wmontować, byłeś fajny. Chodź, montujemy cię z powrotem. Dobra, już nie damy rady, niech on sobie chodzi. Czemu mogliśmy mu tak zrobić? Śmieszy mnie też ta Padme, która została przez nas zaciągnięta na pustynię. W zasadzie, <laughs> czy to jest misja poboczna?
Ci Tuskeni zbudowali swoje obozy tuż przed starym grobowcem.
Prawdopodobnie tak. No dobra, to ja się tego nie podejmuję. Idziemy zobaczyć, gdzie są Tuskeni. Mieli tutaj jakąś wioskę, gdzie jest przetrzymywana moja mama.
Ja wyczuwam coś.
Wyczuwam coś.
O tam. Moja mama jest gdzieś tutaj.
No tak, i to jest ta wioska. W ogóle tu są takie ikoniczne akurat momenty, w którym widać po raz pierwszy, że coś z Anakinem jednak nie tak i że ma ciągotę do ciemnej strony, bo nie potrafi pohamować swoich emocji.
Mamo?
Mama. No i powybijał tam Tuskenów. <laughs> Wywrócona głowa, nie! Ale brutalny. <laughs> Rozmontowanie jak C-3PO. Się boją mnie.
No i się wściekł. Nie było sceny z mamą widocznie. Już wiemy, że ona nie żyje.
Czemu nie zdążyłem?
Nie zdążył uratować mamy. W ogóle jej nie widzieliśmy, a w filmie widzieliśmy. Jeszcze na rękach nam umierała.
Mój nadajnik dalekiego zasięgu nie działa. Przekieruj tę wiadomość na Coruscant.
Nie wnika, czemu jesteśmy na Tatooine, a mieliśmy być na Naboo.
Jango Fetta do centrum klonowania na Kamino, a potem do fabryk droidów na Geonosis. Hrabia Dooku tworzy tu armię droidów. Zaraz.
O nie. Kto to jest? Aha, Windu, Mace Windu.
Chroń senator za wszelką cenę.
<laughs> Ta się cieszy.
Nie dotrą tam na czas. Pomogę Obi-Wanowi. Jeśli chcesz mnie chronić, chyba też musisz lecieć.
Ale spryciula. <laughs> No ta Padme to jest bardzo waleczna akurat. Ona to powinna być, wiecie, księżniczką, trzymać się, królową w sumie, trzymać się bezpieczeństwa, nie narażać się, a ona wręcz przeciwnie.
Padme, słyszałaś mistrza Windu. Wyraźnie kazał, by zostać tutaj.
Wyraźnie kazał ci mnie chronić. A teraz ruszajmy. Obi-Wan czeka.
Dokładnie. I gdzie mamy tutaj? Przestrzeń Geonosis, tutaj mamy wylądować widocznie. Tak jest, szybka podróż, przestrzeń. Geonosis, na tej planecie stacjonuje hrabia Dooku. Tutaj właśnie też Obi-Wan został zaprowadzony przez tropem Jango Fetta. No i co? I uratuj Obi-Wana z fabryk droidów na Geonosis. Okej, idziemy go ratować, ziomeczka. To jest nasz ziomeczek. Nie możemy go zostawić. Lądujemy. Ta planeta wygląda, jakby była, kurczę, składała się z lawy. To nie jest Mustafar, o dziwo. Tylko to jest taka planeta pustynna, ale dziwnie wygląda z kosmosu. Oho! Wylądowaliśmy na Geonosis Ul Stalgasin. To niezły ul. Ja tu nie widzę nigdzie pszczół. No i co? I teraz tu jest jakaś moc w ogóle. Mogę użyć. Na dwie osoby to jest? Wow, statki gwiezdne, mogę tu coś wybierać, fajne rzeczy są, zamykamy to. No i możemy sobie wsiąść w sumie na taki pojazd, z tego co widzę. Czy Padme chce wsiąść z nami? Nie chce. No to dobra, to lecimy. Możemy też rozwalać, co nam tutaj na drodze akurat wpadnie.
Miejscowi nie witają nas za ciepło.
Nie witałem za ciepło. Nie, nie obchodzi nas w sumie Padme. Co nas tutaj wpadnie. O nie, ja nie chcę wpaść. Musimy pamiętać, że wciąż możemy wpadać w jakieś dziury. My Obi-Wanowi przyszliśmy na pomoc, bo go tu porwali. No, gdzie teraz mnie te znaczniki prowadzą? Co ja mam tu zrobić? Co jest? Tutaj pojawiam się znaczniki. Może ja mam tu po prostu stanąć postacią. Okej, wyjdę i zobaczymy. Tu na dół mam zeskoczyć jakoś? Pyk, pyk. Mocą mam może. Tak, jest, mocą mam użyć. Przytrzymaj. I otwieramy klapę. To jest fajne akurat. Chciałbym, żeby było więcej momentów, w których możemy używać tej mocy. Dźwigamy klapę.
No i wskakujemy tam. Bum. I mamy tryb fabularny w dalszym ciągu. Tak jest, zaczynamy!
Nie zamierzam rozpętać tutaj wojny. Może zdołam znaleźć dyplomatyczne rozwiązanie.
Ha! Przeliczysz się. Są tu ludzie źli, którym celom to służy.
Czekaj.
No już za nami idą. To będą te etapy chyba z fabryką droidów.
To jest dyplomatyczne rozwiązanie?
To są agresywne negocjacje.
<laughs> Bardzo dyplomatyczne. No nie! Anakin ją zepchnął.
Te taśmy zabiorą nas w bezpieczne miejsce.
No nie wiem, czy zabiorą bezpieczne miejsce. Powiedziałbym wręcz przeciwnie, że zgniotą różne maszyny.
I to tyle z tego planu.
Planu negocjacji.
Może dasz kolejny popis dyplomacji?
Z chęcią.
Anakin Skywalker ma... W ogóle czemu tutaj tak zacina? Strasznie mało FPS-ów tu jest, mam wrażenie. Dobra, problem naprawiony. Strzelamy teraz do ludzików w tej fabryce. Jeśli mielibyście tutaj w przypadku tej gry problemy z FPS-ami, bo tak może być, to jest bardzo wymagająca lokacja, ludzie masowo skarżą się na necie na nią, no to bierzcie pod uwagę, że będą jeszcze różne fiksy dodawane, podobno ma być również do tej fabryki fix, a mi na przykład pomogło to, że ustawienia grafiki zmieniłem właśnie w Windowsie 10. Jeśli ktoś miałby takie problemy, mogę też powiedzieć tam w komentarzach, jak to zrobić, bo grubsza sprawa, długo na tym siedziałem. <laughs> W każdym razie teraz przechodzimy do R2-D2 oraz C-3PO i tu pojawia się takie okienko, gdzie już troszkę FPS-y idą.
Dobrze, że jesteście. Włączycie te ogniwa zasilające?
Wciąż jednak bez tragedii, da się jakoś tutaj funkcjonować. Ten bąbelek, który pokazuje perspektywę Padme i Anakina, bo możemy się tutaj przełączać, właśnie troszkę obciąża jednak sprzęt. No ale dobra, skupiając się teraz na tym, co tu się dzieje, tu mi podświetla, że muszę to zniszczyć. Okej, i mamy budowańsko! Wreszcie jakieś budowańsko, bo w tej grze troszkę mi tego brakowało. I jesteśmy teraz droidami. Zbudowaliśmy sobie tutaj most, idziemy po tym moście ostrożnie i teraz tak, znowu muszę coś zniszczyć, tu mi podświetla.
Niestety nie zaprogramowano nas do użytkowania takich systemów. Chodź, Artu, trzeba znaleźć inny sposób na naładowanie ognia.
Chodź Artu, budujemy teraz tutaj jakieś... To jest stacyjka dla Artu, dobra, to zmienię się na Artu. I teraz prawdopodobnie będzie kolejna minigierka. I tu jest znowu ta minigierka z tymi takimi puzzlami do układania. Ostatnio widzieliśmy to w archiwach Jedi, że coś takiego było, więc powsadzajmy tutaj wszystko, co trzeba. Musimy też zmienić... Aha, to i to się zmienia równocześnie, no to faktycznie może być problem. Spróbujmy może tak, żeby to było dopasowane i teraz zmieniamy sobie na ostatni krążek i tu, o, udało się zrobić. I w ten sposób możliwe, że odpalimy coś tutaj. Aha, generator jeden odpaliliśmy.
Paniczu Anakinu, musi pani naładować ostatni.
Naładować ostatnie, dobra, przełączamy się w takim razie na Anakina i możemy tutaj podnieść to.
O!
Prześlesz ładunek między ogniwami?
Prześlesz ładunek między ogniwami? No, robię to właśnie, tak mi się wydaje. Czy muszę jeszcze raz to włożyć? Bo to ma być naładowane. Okej, <laughs> udało się. Musiałem chyba... Albo nie, nie działa to. Może mam tutaj wziąć troszkę tej energii? Tak! I tutaj z powrotem włożyć. Dobra, czyli w ten sposób to miało być zrobione. W porządku. Chodźmy w takim razie... Aha, muszę tutaj się dostać. Otwarły się drzwi, super. Fanaberie w fabryce droidów. I mamy taśmociąg, ten słynny taśmociąg, taśma.
Czemu Obi-Wan nie mógł zaginąć w jakimś cichym, miłym miejscu?
Ojeju, RIP FPS-y tutaj. Tak trochę z leksza. Szybko przechodzimy, bo nas przytrzaśnie. Dobra, uciekamy, uciekamy, teraz przechodzimy. Trzeba w miarę szybko. Aj, nie udało mi się tutaj. Liczyłem, że jeszcze na cwaniaka. Jednak pozbieram, znaczy przebiegnę sobie. Na kolejną taśmę chodźmy i mamy niestety przeciwników do wyeliminowania, ale to nic, kombosy sobie nazbieramy.
Co za olbrzymia fabryka. Armia droidów znów urządziła portal.
Tutaj mamy się dostać. Pokazuje mi tam. O, mogę przeskoczyć tę maszynę fajnie. Że tu mam się dostać, te drzwi mam a nie, tam są te już piece do palenia.
On tutaj pracuje?
On tutaj pracuje.
Chcę porozmawiać z kierownikiem.
Z kierownikiem tej fabryki. Cóż, zakład produkcyjny. Musimy teraz przełączyć się na C-3PO, z tego co widzę R2-D2.
Artu?
Oni są tutaj, to wracamy sobie. Znajdź drogę przez fabrykę droidów. Misja mi się nie zmienia akurat, ale znaczek mnie prowadzi. Aj! Walnęło mnie coś. Ręka chyba, która tu pracuje nad tymi elementami ciepłymi, jakże gorącymi. Czy mi się wydaje w ogóle, czy w Complete Saga C-3PO nie mógł skakać, a tutaj może. Tutaj może właśnie skakać i muszę przeskoczyć tam na drugą stronę. Tak mi pokazują pieniążki. Ej, tam jest jeszcze ten! Przycisk do wzięcia. Czy mogę... Znaczy przycisk. Klocek ten biały. Może uda mi się go jakoś wziąć ze sobą, chociaż wątpię. Może jakbym podskoczył? Teraz! Jakbym to zniszczył? Teraz, teraz, teraz. Nie wiem, chcę ten klocek, chcę ten klocek, ale ukryty sprytnie. Dawaj, hotu. I spróbujemy go ze skoku walnąć, może się uda. Pyk. No pyk, pyk, pyk. Chyba że mam podskoczyć. Nie mogę. Może C-3PO może? Nie, dobra, chrzanić to. <laughs> Lecimy tym C-3PO, tu mi pokazuje znacznik. No i muszę na kubełka wejść sobie z elementami z droidów. I muszę dostać się tutaj. Wystarczy, że to zniszczę, tak jest. Mogę tutaj zniszczyć i tutaj jeszcze więcej mam chyba rzeczy zniszczyć, bo tu jest ten nie kierownik, tylko ten typuś, który tu pracuje i na niego narzeka Anakin.
Możemy włączyć taśmociąg dla panicza Anakina i panny Padme.
<laughs> Zablokowano. Kiedy pojawi się informacja zablokowana, użyj innej kombinacji, aby przełamać blok wroga. O, to jest ciekawe akurat. To jest nowe info. Nie było w systemie walki powiedziane. Się rozpadł na klocki. Tu mamy coś zrobić. Tu mi pokazuje, że mam to zniszczyć, podświetla mi się. I mam tutaj zbudować, dobudować do tego jakiś element.
I co to jest? Co to jest? Użyj. Jakiś taki monitorek mamy, taką kamerę. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Strzel, mogę tu strzelać w te element. Aha, tu jest złoty element, który trzeba zniszczyć. Złote elementy zawsze wybuchami można było w LEGO niszczyć. Dobra, to przejdźmy tam, chyba że to trzeba jakoś zniszczyć, bo coś tu podjechało nam. Jakieś znowu elektryczne ładunki. I mam tutaj jako R2-D2 podejść, użyć i kolejna minigierka. Losują się te elementy i może obrócę to. Poobracam w ten sposób. Teraz najbardziej odległy spróbujmy. O, elegancko się udało. No te zagadki nie są trudne akurat. Trzeba uważać na te statyczne elementy. I teraz... Wow, ale puścił laser. Do tej wielkiej maszyny, cokolwiek to jest, jakieś cewki. Dobra, i co tu się stało teraz? Teraz zapaliły się te drzwi. No dobra, to będę Anakinem.
Obi-Wanowi wciąż grozi niebezpieczeństwo.
Obi-Wanowi grozi niebezpieczeństwo, jakoś mnie to nie dziwi.
Musimy się przedostać przez tę fabrykę.
I co mam tu zrobić? Tam mi coś pokazuje.
Anakin, pomożesz mi tam wejść?
O, mogę wskoczyć tutaj.
Lepiej omijać ten rozpalony piec.
Oto ta legendarna mądrość Jedi.
<laughs> Legendarna mądrość Jedi. No cóż, tu widzę, że możemy miecz włożyć. Zrobię to w takim razie. Dołącz, nie wiem czemu jest napisane dołącz. Aby wyciąć otwór. Czy serio znowu mi się samouczek włączył? Nie wiem, jest napis tylko nowe, to czemu mi podpowiada, że mam wyciąć otwór? Przecież to jest logiczne tutaj. Nie mam pojęcia, okej. Nie wiem do końca jeszcze, na czym polega to, że my tak wycinamy otwór i na przykład do pewnego momentu tylko możemy to robić. Tu na przykład muszę już zjechać. A nie, nie mogę na przykład zjechać. Nie wiem czemu. Czy właśnie mamy jakieś ograniczenia względem tego? No ale dobra, połączę to i uda się zniszczyć? Tak jest, przykrojone drzwi, super. Niszczymy tutaj jeszcze cokolwiek to jest. Nawet nie wiem, czy czegoś nie popsułem w ten sposób w tej fabryce. No ale to i tak nie moja fabryka, nie? To jest fabryka droidów. Mam jakieś klocki do budowania. W takim razie dobuduję tu elementy. Mocą o dziwo buduję Anakin. I Padme wreszcie do czegoś się przyda, ponieważ tylko ona może przejść do tej minigierki. A w niej znowu ta Jar Jarowa gra. Minigierka. Już to mieliśmy tam na Naboo. Dobra, poklikane, masz swój komputerek, Padme. Pyk! Zrobione, drzwi tutaj otwarte, brama w sumie już nie blokuje się skanowanie. R2-D2 też poszedł dalej z tego, co widziałem na dole. I zgaduję, że teraz będziemy musieli...
Mówiłem poważnie.
Aha, walka teraz będzie.
Gdzie jest wasz kierownik?
Myślałem, że teraz będzie akurat kwestia
Ma przerwę? Ta fabryka musi zostać zamknięta. Nic nie jest zgodne z przepisami.
z droidami znowu.
Dobra. Niszczymy... O! Ale combo mam 13 już, 15. Jeszcze więcej. Możemy postrzelać sobie troszkę. Mam nadzieję... Combo, nie niszczmy combo. Combo. Ej, combo zniszczone. Nie. Ciekawe, czy jest na przykład jakiś achievement za combo 30 albo coś. To by było super. Spróbujmy je zrobić Anakinem. Padma oberwała na dzień dobry. No to idę jako Anakin. Anakin Skywalker. Dobra, jeden zrobiony, załatwiony. Pyk, pyk, pyk. Tutaj jeszcze więcej ich. Pyk, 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 pyk. Dajemy 13, mamy 15. Możemy iść dalej. 16, 17, 18, 19, 20. I kto dalej, kto dalej? Ktoś tu jeszcze jest? Ktoś jeszcze jest? Tak jest. Dobra, udało mi się zrobić combo 22. Chyba więcej nie da rady. Na tych nie mogę zrobić, mogę tu odbudować. A tu jest jeszcze, tu jest jeszcze. O! Może się uda. Udało się mieczem przetrzymać. Nie, combo mi już zniknęło. Ale mam wyzwanie zrobione jakieś. Jakieś combo się udało walnąć. I tu muszę skoczyć. Na linię. Jaka lina, mandolina. I co teraz? Spadają jakieś części pewnie do budowania są, bo już podskakują, podrygują.
Artu, Tripio! Tędy, chodźmy!
Artu i Fripio do nas dołączają, super! I od razu 300 więcej FPS-ów. Patrzcie, jak teraz płynnie gra chodzi, o to chodziło, ale zrobiłeś, jakie triki Anakin potrafi już. Ten to się wyszkolił. No i dobra, budujemy w takim razie teraz. Różne tu elementy dodajemy. I jeszcze więcej muszę tutaj dobudować. Dużo jest rozwalonych rzeczy. I pewnie będę potrzebował wszystkich postaci, żeby przejść dalej, tak zgaduję. Działa to jakoś? Coś, ten, teges? Gdzie ja mam iść teraz? Halo? Co ty tu masz? Jak <laughs> sprzątasz droidy? Albo tu mam wejść... O! Dobra, faktycznie, czyli obie postacie muszą zahaczyć się. Niekoniecznie droidowe. I otworzyliśmy tutaj jakieś przejście. I to chyba wszystko z fabryki, tak? O nie, coś nas atakuje. Padmę, nie! Porwało Padmę! Do kotła! <laughs> Nie, tylko nie to! A tam potem jest lawa wlewana. <laughs> O, i będę mógł ten klocek biały zebrać. A tutaj jest R2-D2, miejsce dla niego. To w takim razie chodźmy tam. Popamiętasz mnie. Dobrze, mogę ci popamiętać. Pomocy, pomocy. R2-D2 ma niestety mało HP. A jako Anakin nie mogę być. Anakin tu będzie osłaniał, ja mam tylko droidem iść. <laughs> Ale super jest to, że wreszcie jeździmy sobie R2-D2 i C-3PO. Podoba mi się to. <laughs> Jo, zrymowałem. Zaczep hak, okej. Zaczepiamy. Ale zaczepiony, niech będzie zaczepiony. I tutaj mamy używać. Znowu minigierka. Jak teraz się to ojojku, coś zepsułem. Boże, szybko! <laughs> Jak tam gada, dogaduje. Zmieniamy krążek na ten najbardziej oddalony. Okej, powinno już być. Padmę, nie płacz. <laughs> Dobra, odłączyliśmy ją. Padmę uratowana.
O nie, C-3PO! Krzywdę ci robią. Jeszcze dogważdżają Anakina, nie! Jango Fett dodatkowo dołączył tutaj. Będzie walka z Jango Fettem druga, tym razem Anakin będzie walczył, a nie Obi-Wan. Albo i nie. Jar Jar Binks przemawia w imieniu królowej Naboo. O, Jar Jar, ciebie tak łatwo wykorzystać.
Mój pierwszy dekret w ramach tych uprawnień to stworzenie Wielkiej Armii Republiki, by zaradzić rosnącej groźbie
<laughs> Republiki. No, Palpatine umacnia swoją władzę. Jar Jar mu <laughs> cały czas przeszkadza w <laughs> przemowie.
separatystów.
Zabiorę Jedi, którzy zostali, i ruszę na Geonosis pomóc Obi-Wanowi.
Klonujących na Kamino odwiedzę ja.
Okej. To jesteśmy podzieleni. No i cóż, fanaberie w fabryce droidów zostały już zrobione. Ukończyliśmy ten poziom tutaj pomyślnie. Jakieś wyzwania też się udało zrobić. Niestety monety potraciłem, więc tylko jeden klocek Kyber. Co ma wisieć, nie utonie, nie uda. O, udało się. Umysły kontrolowane i górą nad zagrożeniem się niestety nie udało. Co do mini zestawów też nic niestety. Postacie i statki Padme i jakiś droid.
Musimy się pośpieszyć.
Pospieszyć. Mace Windu jestem!
Obi-Wan może mieć poważny kłopot.
<laughs> Ale ma czuprynę fajną. Mace Windu. On ma fajny miecz, fioletowy. I odblokowaliśmy też tego Jedi Ki-Adi-Mundi. To jest jeden z tych akurat Jedi, których prawie w ogóle nie kojarzę, bo pojawili się, potem umarli i tyle. <laughs> Co do Mace Windu, tu jest jeszcze jeden w sumie Jedi, który też wywalił się, ale to może później. Co do Mace Windu, jego miecz jest jednym z tych najrzadszych, ponieważ kryształ, który dostał chyba za uratowanie kogoś na jakiejś planecie i dlatego ma taki fajny, fioletowy kolor. Jedyny taki miecz do tej pory w Star Warsach, jaki jest widoczny. Co do dalszych misji, to będzie w przyszłym odcinku, dlatego, bo w przyszłym będziemy kończyć ten film, Atak Klonów. Tam wszystko się na Geonosis rozwinie i zakończy temat klonów, więc pożegnam was w tym miejscu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja byłem Mangetsuu, widzimy się w przyszłym odcinku, bo będzie mocny kloc fabularny. A ty, panie, dasz mi coś jeszcze? Porozmawiaj, okej. Ej, no nie mogę rozmawiać akurat w twoim języku. Habababa. <laughs> Tłumaczenie, wiele postaci mówi w własnym języku. Jeśli kogoś nie rozumiesz, spróbuj korzystać z pomocy droida protokolarnego, ale to rozwinęli. Więc ja byłem Mangetsuu, trzymajcie się i pa pa!